Cześć, witajcie. Zapraszam Was na odcinek związany z wiatrownicami. Ja już na ładowarce, na podnośniku, także zaczynam działać, więc zapraszam Was na film. Mamy już południe, ja dopiero się biorę za pierwszą blachę. Ciągle coś. To szczypiec brakło, to nawet zdążyło mi się auto na podjeździe zepsuć, nie chciało odpalić. Rozrusznik się zaciął, okazało się. Na szczęście nic poważnego. Obcięliśmy dwie belki na zero. Tam już szwagier w środku robi maskownicę na to. A ja tutaj sobie już odmierzyłem kąt, pod jakim tutaj muszę to wyciąć. I zaraz będę to ciął. Będę ciął, przykładał, mierzył. Zobaczymy, co to wyjdzie. Także może sobie czapkę zdejmę. Gdzie tą czapkę mogę dać? Do torby. Założymy kamerę. Markera mamy. I tak tu uciąłem. Blacha idzie pod tym kątem. Więc taką linię musimy trzasnąć. Tak. Tu kreska. Tu. Tu. I z tego musimy coś wykombinować. O, coś takiego. Także utnę to i będziemy zaraz przykładać. Jestem w trakcie szykowania tej blachy. Tu szwagier już szykuje zaślepki. Jedna jest gotowa, druga jest gotowa na tą mniejszą, to jest akurat murłata. A tu szykuję już na płatew. Zobaczcie, jak to jest porysowane, o co chodzi. Akurat wykorzystujemy nam kawałki, które zostały. Jest zrobiony kwadrat, ząbki, aby można było blachę pozaginać. I zaraz to ładnie trzeba będzie powycinać.
I produkcja trwa. Pierwszy kawałek mamy już zrobiony. A, rysuje mi blacha. Jestem tutaj z lakierem od razu, żeby w razie czego naprawiać jakieś właśnie tego typu uszkodzenia. Lakier bezbarwny z utwardzaczem. Ok. Tu musiałem kawałek blaszki założyć. Oj. Kamera. Kawałek blaszki założyć, bo dziura była. No i tu blachę teoretycznie mamy gotową. Już po przymiarkach pierwszych. Ok. Teraz tak. Tu musieliśmy wyciąć pod tą blachę, aby się ładnie spasowało. Wchodzi pod spód, pod spód. Aha, ważne jeszcze jest. Zobaczcie, ja tu musiałem podkładać sporo. To belka była siadnięta i musiałem belkę skracać, żebym tutaj miał przykładowo odcinek 18 cm, tutaj miałem 23 chyba. Więc no musiałem tą krokiew podciąć. Innej opcji nie było, żeby to się zgrało. Ok. Dobra, do samego dołu. Gra. No i co? Chyba na 4 wkręty będę łapał. Jeden na początku. Widzicie, jak ona pracuje. Tam już podnosi ją, bo tam coś jest. Także jeden tu.
Jeden. Spadnie? Już nie spadnie. Musiałem też flexą troszeczkę podciąć, jak już flexem podciąłem, tak samo poszedł lakier w ruch. Żeby blacha nie była narażona. Dobra. Nie wiem, jakoś tego rozmierzonego. Na 3. Na 3. Który wtedy pracować? Nie. Czyli na 3. Tu ostatni będzie na łączeniu. Gra, gra. Dobra, pracuje? Nie pracuje. Tutaj chyba nic nie wymyślę. Nie wiem jak to... Muszę chyba obciąć, zagiąć. Jeszcze zobaczę to z dołu jak wygląda później. I coś się pokombinuje. Tu chyba pójdzie farmer. Tu już nic nie pójdzie. Tu mamy gotowe. Tu przyjdzie wkręt. Także można dawać kolejną blachę, jechać do góry. Przykręcę drugą, zajdę na dół i zobaczymy jak to wygląda. Pomału zbliżamy się do szczytu. Fajnie wychodzi ta obróbka. Wiatrownice. Na szczytach została szpilka wykręcona, ale została ona w środku. Troszkę ją wbiłem, żeby nie wystawała. Wkręcone 4 grube wkręty, aby było to zlicowane na zero. No i trzeba kombinować teraz iść ze środkiem. Na dzisiaj koniec. Jedna strona zrobiona, ale wyszła ładnie. No, nie chwaląc się. Na zakładkę, tak jak widzicie, było robione. Góra nie jest zrobiona, w połowie jest zrobiona na zakładkę, bo górą się łączy. A w miejscu, gdzie jest to przetłoczenie, nie miałem pojęcia, pomysłu, jak to przetłoczenie zrobić ze sobą, aby było połączone ładnie i jest zrobione do czoła, do zera. Na filmiku tego raczej nie będzie widać, ale z góry na dół to łączenie jest zalane lakierem bezbarwnym. I co? No nie może rdzewieć, no. Ani tam nic zaciekać. Tu zaklepane. Został tylko ten szpic do zrobienia, ale to już przy podbitce. Tu zaklepane, został tylko szpic. No i z drugiej strony dachu zrobiliśmy jedną blachę i na dzisiaj koniec. Trzeba trochę do domu jechać. Także widzimy się kolejnego dnia.
Robię przymiar kolejnej blachy. Tnę flexem, ale później i tak to zlakieruję. Lakier samochodowy z utwardzaczem, także musi być szczelnie i woda się tu nie powinna dostawać do gołej blachy. I będzie to wyglądało w ten sposób. Momencik. Tam jest. Już jest, czy brakuje mu? Jest. No. Ta blaszka trochę jeszcze amortyzuje. To ewentualnie troszkę jeszcze odegnę. Przymiar.
A tak to. No i gra.
Tylko tu musiałbym coś...
No wkręta tu przykręcić. Dasz wkręta na łączeniu, tu dasz i będzie ok. Co opuścicie?
O, pójdziesz mi lakier. Belka troszkę pracuje, ale to nic nie szkodzi. Tu kiedyś i tak jeszcze będzie obróbka. No. I do góry. Trzeba przysłonę zrobić.
Dobra? Tak, git. Git, git, git. Panie kapitanie. Tutaj wchodzi nam jeszcze taka zasłona. O, zobaczcie. Żeby jak najwięcej tu przysłonić. Tak. To też mogę dać. Gra tu troszkę ją odepchało, ale tego nie będzie widać z dołu. Tu trzeba młotkiem poprawić. Dobra, to mamy. Czekam na blachę i zaraz kręcimy. I tak mi to wyszło. Tu się prawie zgrywają. To teoretycznie mógłbym obciąć na wprost, ale myślę, że nie ma jakiejś większej potrzeby. Tu do linii też praktycznie się zgrało. Przykręcona wkręta. Musi tak być. Jest ok. Tu blachę pod spód włożyłem. Trochę zasłoniłem, mówię, mógł być kawałek trochę dalej. Ale to przyznaj, że przy podbitce coś tam jeszcze włożę, jakiś kawałek blachy, jak będę robił podbitkę. Teraz lecimy dalej do góry. Muszę teraz piłą obciąć nadmiar i kręcimy dalej. Ze skosa chyba, co?
No trochę nie ma tragedii.
Dół ze skosa, to dołu nie dobijam. Czyli górę trzeba docisnąć, a dołu trzeba nie dociskać. Ale kurde. I belek krzywo. Troszkę trzeba belka podszlifować. Dobra, przymocuję to i zaraz wracam. Cześć, mamy dzisiaj sobotę. W planie jest skończyć to. Robimy ten kawałek, jeden szczyt, drugi szczyt na lukarnach i będzie koniec. A zaczynam tutaj od ścięcia tego nadmiaru tej belki. Trzeba będzie dokręcić dechę, bo jest tutaj za duży dystans. I będziemy ustawiać
Tak, na szczęście tak, tam
blachy. Szykować. Kurna. Bateria słaba. Dobra, mamy to. Czy jedna słaba, dlatego tak słabo ciągnie. Dobra, przymierzam tą dechę. Korę trzeba będzie zdrapać. Troszkę wyżej go. To nic nie szkodzi. Tam mógłbyś poszukać dwie dechy dziesiątki. Bo dziesiątki takie najdłuższe, bo dziesiątki będą na pewno dłuższe.
Za długie?
Tam były takie byki ze dwa. Czy kilka, ale że
No.
dziesiątki bym tu fajnie wcisnął. Czekaj, w sumie nie wiem, czy bym wcisnął.
A nie masz...
Więc tak, pierwszą dechę ustawiam sobie, aby tylko była jako dystans i później będę dystansował mniejszymi. Bo tu mam 16, belka ma 21 prawie do łat, więc będę to a mam dwie deski dziesiątki, więc akurat. Udało się skończyć blacharkę. Właśnie pojechała ładowarka, ja już też się zbieram do domu. Kosz mam zapakowany na przyczepę. 3 dni roboty. Ogólnie prezentuje się według mnie na piątkę. Nie na szóstkę, bo na szóstkę to musiałaby robić firma. Ale na piątkę. 3 dni żeśmy się starali. Wyszło to naprawdę bardzo ładnie. Blachy z przegięciem też fajnie to wygląda na żywo. Co jedynie będę musiał zrobić już przy robieniu podbitki, bo nie miałem pomysłu teraz na to. Tutaj mam takie, nie wiem czy to będzie widać, pod rynną, jak wychodzi pas podrynnowy, taki wystaje ząbek. Miało to być łączone, ale nie zawsze to udało się zgrać. Także jak będę robił już blacharkę, bo będzie podbitka z blachy, jak będę robił blacharkę, to się tym zajmę i będzie już zrobione na gotowo. W tym momencie zrobione są wiatrownice w całym budynku i uważam ten tydzień za udany. Fajnie to wygląda naprawdę. Do tego mi nawozili trochę tu ziemi za darmo, trochę tu ziemi za darmo. Przyda się do podniesienia terenu, więc jest na ok. Już niedługo mam parę kolejnych filmów przygotowanych, tylko trzeba je skręcić tak, że jeżeli ktoś nie obserwuje, to zapraszam do obserwowania, subskrypcji kanału, a będziecie na bieżąco z moimi materiałami z budowy. A jako ciekawostka powiem, że był już pierwszy przedstawiciel ocen okien. Robiliśmy wycenę. Na razie w sumie tylko pomierzył, na wycenę czekam, ale będę Was informował, bo fajny temat z oknami. Także na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was z budowy w sobotę wieczorem. Trzeba coś jechać, odpocząć, napić się, że tak powiem, herbaty. I do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć.